Witam Was serdecznie na moim kanale ponownie. Dzisiaj znowu mam dla Was tutorial, tak jak mówiłam, tutoriali będzie więcej. Dzisiejszy makijaż oparłam na bardzo, jak widzicie, ciepłych kolorach, kolorach miedzi, brązu, piasku, dlatego że ostatnio oglądam dużo takich tutoriali, ale też naprawdę, tak jak wiecie, te kolory po prostu uwielbiam. I od początku, kiedy robię ten kanał, to takie kolory tutaj Wam w makijażach pokazuję. Z reguły jest to coś takiego bardzo rudawego na oczach i do tego są czerwone usta. A dzisiaj mam dla Was makijaż, który jest metaliczny, z dużą ilością połysku, bardzo taki, myślę, popołudniowy, wieczorowy. Zainspirowała mnie też ostatnio oczywiście Liza Eldridge, która pokazywała swój makijaż ślubny i ja takie kolory po prostu kocham. Udało mi się je znaleźć w aż dwóch paletach. Dzisiaj będę korzystała z tych dwóch palet. Oprócz tego dołożyłam jeszcze paletę NARS, która też ma takie świetne właśnie kolory, które nadają się do takich letnich makijaży. I oczywiście wszystkie moje ulubione kosmetyki do makijażu twarzy, które ostatnio widzieliście w ostatnim tutorialu. Więc jeżeli będziecie chcieli zrobić bazę do tego makijażu, to znajdziecie ją w poprzednim filmie, a tutaj pokażę Wam, jak zrobić makijaż oka i być może trochę jak zrobić makijaż ust. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmu. Zależy mi na takich bardzo ciepłych brązach, takich prawie ceglastych. Jakoś ten kolor ostatnio mnie niesamowicie fascynuje i uwielbiam go w makijażu dziennym swoim. Natomiast myślę, że ten dzisiejszy makijaż nie do końca będzie dzienny. I zacznę od nałożenia cienia bazowego, jak zwykle, na całą powierzchnię powieki. Używam cienia tego samego, co w ostatnim tutorialu, czyli to jest Coconut Cream. Ponieważ zrobię dzisiaj, myślę, takie brązowe smoki, rude smoki, coś w tym rodzaju, to potrzebuję mieć dobrą bazę, żeby te cienie ładnie się blendowały między sobą. Teraz wezmę sobie kredkę. Akurat wybrałam tu kredkę Kiko w kolorze czterysta trzy. Nie wiem, czy ona jeszcze jest w sprzedaży, ale to jest bardzo ładny odcień brązu, taki ciemny i dosyć taki metaliczny. I nakładam wzdłuż całej linii rzęs, bo chciałabym mieć tutaj dobrą bazę do makijażu oka. I wezmę mały pędzelek do rozcierania i rozetrę ten kolor na razie jeszcze bez innych cieni.
Teraz w ogóle wychodzi bardzo dużo takich palet, które są właśnie takie w odcieniach zachodzącego słońca, bardzo miedzianych, bardzo intensywnie pomarańczowych, do tego jest dodane właśnie ciemne, takie rudawe złoto. I myślę, że to w ogóle są kolory tego lata i tego sezonu. Jakoś tak się przyjęło, że one będą najlepiej się sprzedawały. Teraz mam trudny wybór pomiędzy paletą Chocolate Bark, Milk Chocolate i paletą Peach. Myślę, że wybiorę paletę Peach dzisiaj, Sweet Peach. I zacznę od cienia Puree, czyli to jest taki bardzo intensywny, piękny odcień rudy i zupełnie matowy. I nałożę go na całą powierzchnię powieki ruchomej. Właściwie tak jak widać, ja go wbijam bardziej w powiekę, dlatego żeby mi się nie osypywał, ale żeby też kolor nałożył się bardzo równą powierzchnią. Teraz wezmę drugi kolor z palety Sweet Peach Summer Yum. Nałożę na drugą stronę pędzelka. To jest taki bardzo intensywny, też rudy odcień, ale intensywniejszy w tym sensie, że ma dużo, dużo więcej czerwieni w sobie. I dołożę w zewnętrzne kąciki. Też go wklepuję. Na razie kompletnie nie dbam tutaj o kształt oka, po prostu nakładam kolor. Teraz mogę zacząć blendować, potrzebuję jakiegoś puchatego pędzelka, czystego. I dokładnie rozblendowuję te kolory i między sobą, i na powiece, tak żeby one się rozłożyły w taki ładny sposób. Następnie wezmę sobie taką grubą, metaliczną kredkę właśnie też w takim ładnym brązowym kolorze. To jest akurat kredka również marki Too Faced, ale może być to jakakolwiek kredka, jaką macie, może być to Sephora. Takie kredki produkuje też świetna marka Bell. I podmaluję sobie dolną krawędź rzęs. No i teraz czas na jakiś metaliczny kolor rozświetlający. I oczyściłam sobie trochę mój pędzelek i nałożę może odcień Bonbon, którym też ostatnio malowałam się w e, ostatnim filmie. Bardzo lubię ten kolor, bo on jest taki i metaliczny, i piękny. I nałożę całą powierzchnię właśnie tutaj na środek powieki, żeby dodać takiego blasku. Ale żeby było jeszcze fajniej, to dołożę sobie troszkę koloru Luscious z palety Sweet Peach, żeby jeszcze bardziej wydobyć ten środek powieki.
I teraz wezmę odrobinę koloru, który się nazywa Hot Fudge, czyli to jest taki odcień pomiędzy fioletem i brązem. I nałożę go delikatnie wzdłuż całej linii rzęs, ponieważ moje oczy no, mają tendencję już do opadania i chcę je troszeczkę tym kolorem po prostu unieść. Ten kolor się idealnie nadaje właśnie do linera. I znowu wezmę pędzelek do blendowania i rozblenduję to troszeczkę, żeby było większe wrażenie właśnie smoky. Oczywiście podkręcę rzęsy bardzo mocno i zacznę nakładać moją ulubioną maskarę. Teraz kupiłam jej drugą wersję, jest to zwykła Miss Manga. Niestety, jak kupowałam, to się pomyliłam i zamiast kupić czarną, kupiłam sobie ciemny brąz. I używam teraz ciemnego brązu. Ale ponieważ te maskary bardzo mocno pogrubiają rzęsy, to naprawdę nie ma znaczenia, może być to bardzo ciemny brąz. Dzięki temu ten makijaż, myślę, będzie jeszcze bardziej letni. Naprawdę daje radę. Jest to świetny tusz pogrubiający. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę intensywnego, to bardzo Wam te tusze polecam. Wciąż są do dostania w T K Maxxie i też jedna z Was ostatnio puściła mi link, że są też na Allegro, więc można się im przyjrzeć. I jeszcze delikatnie skończę dolną krawędź oka i użyję sobie cienia Caramelized z palety Sweet Peach, która chyba dzisiaj trochę wygrała, pod całą dolną krawędź oka. Bo rzeczywiście chcę mieć ten efekt smoky, właśnie ta dolna krawędź nam go da. Oczywiście pomaluję teraz dolne rzęsy. Wezmę sobie czysty mały pędzelek, nałożę teraz trochę cienia rozświetlającego i wezmę cień Butter Pecan z palety Semi Sweet i nałożę go w kąciki oka. I myślę, że odrobinę musnę nim jeszcze łuk brwiowy, ale naprawdę bardzo delikatnie, bo ten cień Butter Pecan jest tak niesamowicie napigmentowany i tak błyszczący, <laughs> że nie chcę po prostu tutaj przesadzić. To jeszcze nie jest koniec makijażu oka. Jak skończę drugie oko, pokażę Wam jeszcze, jak wykończyć ten makijaż, żeby on połączył się jakby z makijażem twarzy. Po prostu zrobię delikatne konturowanie bronzerem. Zupełnie zapomniałam, że ostatnio też uwielbiam tą paletę do makijażu oka i naprawdę bardzo często ją wykorzystuję. Jest to paleta róży NARS Unfiltered One, czyli ta, która ma te intensywne, piękne kolory. I ostatnio maluję się tymi dwoma cieniami, tymi dwoma różami.
Jako cieniami do makijażu właśnie oka one się idealnie sprawdzają i właśnie dzisiaj nimi chciałam to oko wykończyć, ale również myślę, że użyję tych może na tutaj na dole do konturowania lekko twarzy. I na mały pędzelek ten co zawsze wezmę sobie odrobinę cienia, który się nazywa Out There. Oczywiście różu, który nazywa się Out There. Jest to całkowicie matowy róż, bardzo piękny odcień ceglasty. I zaznaczę jeszcze delikatnie zewnętrzne, tutaj to V jakby, nałożę sobie odrobinę. Jeszcze co do techniki malowania y, oka, może powiem Wam jeszcze tylko tyle, żeby było Wam łatwo się malować, żeby było Wam łatwo jakby zrobić taki makijaż, który nie jest tylko przy rzęsach. Warto patrzeć w dół w lusterko, ponieważ wtedy widzicie całą powierzchnię oka, jaką malujecie i dokładnie widać, gdzie należy ten kolor dołożyć. To jest taka bardzo prosta metoda, którą też często pokazuję właśnie w lekcjach makijażu. Najłatwiej jest wtedy dołożyć właśnie cień prawidłowo. Pędzelek na trochę większy i nałożę Out There w te zewnętrzne kąciki. Moje oko powinno się natychmiast unieść, myślę, że to widać. W ogóle jeśli chodzi o pigmentację palet Narsa i palet Too Faced, to jest to olbrzymia przyjemność pracować z tymi paletami, ponieważ one są fantastycznie napigmentowane i rewelacyjnie się rozcierają między sobą te cienie i te róże. I potem wezmę czysty pędzelek i sobie to wszystko jeszcze rozetrę. I teraz przy takim looku właśnie dobrze jest wrócić z powrotem do bronzera. I ja znowu dzisiaj będę korzystała z palety Benefitu, będę korzystała oczywiście z Huli i z Huli Light, standardowo jak zawsze. Ostatnio właściwie nie rozstaję się z tymi dwoma kolorami, bez przerwy używam albo Huli, albo Huli Light i do oka, i do makijażu twarzy. I zaznaczę delikatnie Hulą Light całe załamanie powieki. Dlatego, że smoky to jest taki typ makijażu, który ma tworzyć takie halo jakby wokół oka. Tak jak jest halo wokół księżyca, tak samo powinno być pomalowane oko, czyli te kolory powinny się rozchodzić w taki bardzo ładny sposób. Mam nadzieję, że to trochę też będzie w kamerze widać. I oczy dzięki temu znowu są jeszcze większe. I teraz wezmę sobie hulę i nałożę jeszcze troszeczkę jej w zagłębienie. I postanowiłam na koniec dodać sobie jeszcze akcent, no bo to jest makijaż popołudniowy, wieczorowy na wyjścia. I użyję dzisiaj cienia Aritaum, moich ulubionych cieni rozświetlających. Jest to odcień zero cztery. Nałożę sobie go na palec. To są cienie, które teraz bardzo są modne.
One się niesamowicie błyszczą. To jest po prostu sprasowany pigment w kolorze pomarańczowo-złotym. I nałożę go jeszcze delikatnie na środek powieki ruchomej. Możecie też zrobić to brokatem. Jeżeli idziecie na jakąś naprawdę taką super wieczorową, fajną imprezę, to brokat jak najbardziej będzie tu wskazany. Jeżeli macie właśnie jakąś sukienkę, która jest odkryta, możecie też nawet posypać ramiona brokatem, to też świetnie wygląda. I też, tak jak widzicie, ja nie rozcieram tego cienia, tylko wklepuję go, ponieważ jakbym zaczęła rozcierać, to on by się mi przemieścił wszędzie i nic by nie było z tego efektu, o który mi chodzi, tylko wszędzie byłby bałagan. Także wklepuję go w powiekę. Można też lekko na przykład zmoczyć pędzelek i też go wklepać lekko wilgotnym pędzelkiem. Myślę, ale myślę, że to jest trudniejsze. Technicznie można sobie coś zepsuć. No i teraz przyszedł czas na ostatnie akcenty w tym makijażu, czyli powinno być to jakieś bardzo ładne rozświetlenie skóry. I dzisiaj będę stosowała paletkę Becki. Jest to paleta do konturowania i do rozświetlania, którą kupiłam dość dawno temu, co pewnie po niej widać, ale jest to paleta kremowa. I tu macie właśnie produkt do konturowania, a tu jest rozświetlacz. Dzisiaj będę korzystała tylko z rozświetlacza. Jest on niezwykle piękny, daje przepiękny efekt na skórze, bardzo naturalny. I wklepię go tylko delikatnie w te miejsca, w które jak zwykle wklepuję rozświetlacz, czyli szczyty kości policzkowych, szczyt nosa, łuk kupidyna. Oczywiście przejadę delikatnie palcem po uszach, że ten blask powinien się już pojawić w kamerze nawet. Teraz wezmę sobie mały pędzelek z pudrem transparentnym, to znowu jest Kanebo, który ostatnio naprawdę uwielbiam, ponieważ on ma zupełnie biały kolor. I mocno przypudruję okolice nosa, ponieważ ona mi się bardzo błyszczy. Tutaj okolice ust. Wszystkie te miejsca, które, na które nakładałam dzisiaj również korektor, bo mam ostatnio sporo różnych niedoskonałości. Jeżeli chcecie mieć szczególnie mocno wykonturowaną twarz i taką naprawdę foxy, <laughs> to albo możecie obejrzeć mój tutorial z konturowaniem twarzy, albo po prostu możecie popatrzeć sobie teraz, jak dołożę sobie puder transparentny pod kości policzkowe. To po prostu spowoduje, że one będą super takie ostre, będą miały taki super ostry kształt, czyli uzyskacie taką bardzo zwężającą się szczękę. Przynajmniej mam taką nadzieję w moim przypadku. Ja jeszcze do konturowania użyję sobie palety Narsa, tak jak Wam mówiłam. Delikatnie, dosłownie nabiorę na pędzel odrobinę tego koloru tutaj. To jest taki piękny brąz z dużą ilością połysku. I nałożę go na najbardziej puchaty pędzelek, jaki mam. I musnę nim zagłębienie kości policzkowych.
Bo jeżeli mam już bardzo dużo połysku i w ogóle wszystkiego na twarzy, to oczywiście nie chcę przesadzić. Troszkę też omiotę resztką tego produktu twarz. Dlatego, że ten produkt ma opiłki, jest perłowy, daje taki bardzo piękny, rozświetlony blask. No i teraz zostało mi wykończenie makijażu, czyli użycie jakiejś szminki. Znowu mam dylemat, kompletnie nie wiem, jakiego koloru użyć. Najbardziej chyba myślałam o kolorze znowu Sopot, bo on jest taki bardzo różowy. Nie będzie ta twarz taka wypłukana całkowicie z koloru. Ale tak samo jak w przypadku makijażu, który ostatnio Wam pokazywałam, tu fajnie by też wyglądał jakiś bardzo delikatny kolor, czyli zupełnie matowy, na przykład brąz, albo przejrzysty błyszczyk z odrobiną na przykład złota, też by był świetny do tego make-upu. Użyję sobie Prep and Prime Maca i poczekam, aż to się troszeczkę wchłonie, bo bazy z reguły muszą się odrobinę wchłonąć w usta. Dla kogoś, kto jest bardzo odważny i na przykład lubi taki makijaż trochę grunge, fajny byłby też, myślę, ten kolor szminki. To jest odcień Berlin. Wiecie, że to jest mój ulubiony kolor. Jest to po prostu taki siny brąz. On by był też fajny do tego makijażu, bo są bardzo ciepłe oczy, ciepła skóra i do tego, do kontrastu na przykład taka zimna szminka. Myślę, że to by było bardzo ciekawe. Zacznę od konturówki Yves Rochera w kolorze Mauve dwadzieścia jeden. I ponieważ ja mam bardzo w sumie małe usta, ale na szczęście dosyć regularne w kształcie, to wypełnię je tą konturówką w całości. To znowu jest taki kolor dla mnie, który po prostu poprawia kolor, naturalny mój kolor ust. I użyję jednak e, Sopotu, ponieważ jest to taka neutralna, różowa szminka. Oczywiście matowa. I ja, jak widzicie, nie byłam zbyt odważna, ponieważ moje usta są w takim bardzo neutralnym kolorze. Ale myślę, że troszeczkę chciałabym jednak zmienić ich kolor i dodać tutaj troszeczkę odrobinę takiego bardziej beżowego odcienia. Korzystam sobie z mojej palety do pracy szminek, które tutaj mam przygotowane. I użyję chyba mojej ulubionej szminki Chanel, którą po prostu wklepię w usta. I skończyłam z takim, myślę, makijażem ust. Dosyć mi się to wszystko podoba. Jeszcze na koniec przypudruję usta. Też pudrem sypkim, transparentnym.
Dlatego, że ja bardzo lubię mieć ten kontrast pomiędzy połyskiem a matem na twarzy. Uważam, że to wygląda naprawdę rewelacyjnie i też y, bardzo przykuwa uwagę wtedy do oczu, bo jeżeli byłby duży połysk na ustach i duży połysk na oczach, to natychmiast makijaż jakby straciłby tą równowagę. Puder transparentny, jeśli nałożycie go bardzo cieniutką warstwą na usta, możecie to robić przez chusteczkę, utrwali Wam idealnie makijaż ust i naprawdę będzie się on trzymał wiele, wiele godzin. Możecie pić drinki, niekoniecznie przez słomkę. I jest to naprawdę fajna, fajna metoda na właśnie na utrwalanie makijażu ust. Także tak przedstawia się moja wersja makijażu takiego wieczorowego, popołudniowego na lato w kolorach rdzy, miedzi, zachodzącego słońca. Myślę, że jest to bardzo twarzowy makijaż, że będzie doskonale pasował oczom brązowym, oczom piwnym, oczom oczywiście zielonym, tak jak moje, albo na przykład szarym, niebieskim. Także w zasadzie każdy może z niego skorzystać. Im więcej nałożycie kontrastu tuż przy rzęsach, czyli zużyjecie koloru, który jest dla Was kontrastowy, dla Waszego koloru tęczówki, tym Wasze oko będzie miało intensywniejszy kolor. Dla mnie to dzisiaj była taka czerwonawa, intensywna, metaliczna kredka właśnie czterysta trzy. Ten kolor naprawdę jest taki bardzo rusty, bardzo czerwony i dzięki temu on świetnie wydobywa kolor moich oczu, ponieważ ja mam oczy lekko zielone. A to, jak skończycie ten makijaż, jaki będzie kolor ust do niego dobrany, to naprawdę zależy od Was. Tak jak mówię, tutaj może być błyszczyk, może być beżowa szminka, może być szminka, która jest dosyć taka sinawa, bardzo modna, mogą być usta czerwone, do tego też wyglądały pięknie. Wtedy to będzie bardzo mocny makijaż, taki naprawdę przykuwający uwagę. Myślę, że latem sprawdzą się właśnie kolory może bardziej neutralne, dlatego też na taki się zdecydowałam dzisiaj. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego tutorialu. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Mam nadzieję, że tutoriali w ogóle u mnie na kanale będzie coraz więcej, że będą dla Was inspirujące. Ja oczywiście postaram się robić dla Was takie looki, w których się też sama dobrze czuję. To jest oczywiste, ponieważ ja nie mam tutaj modelek. Obsługuję swój kanał sama. Ale jeżeli macie jakieś szczególne prośby co do makijaży, które pokazuję, proszę, napiszcie mi komentarze. Ja to po prostu poczytam i zobaczę, co ewentualnie mogłabym jeszcze dla Was przygotować. Także na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za ostatnie komentarze pod filmami. Dziękuję Wam za miłe słowa, ale też za krytykę. Jeżeli komuś coś się nie podoba, to dla mnie zawsze jest to taki punkt wyjścia, żeby zrobić coś na przykład inaczej albo lepiej, więc to też jest super. Zapraszam Was oczywiście gorąco na moje Instastory, które cały czas rozwijam. I zapraszam oczywiście wszystkie nowe osoby do polubień, do dania kciuka do góry, do subskrypcji. I żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.